Ta szybkość, ta zwinność jest zadziwiająca.
Musimy go zniszczyć.
Musi być usunięty.
Kocham. Co sądzisz o tej?
Nie znoszę.
Niech żyje wolna Polska precz z komuną!
Kto tym razem na mnie poluje?
Nie udało ci się, Spidey.
Co, kurwa?
A milion.
Spierdalaj.
Mój ojciec nie jest Mój ojciec nie jest
idiotą, że
Mutka. Mutka. Mutka.
Mój ojciec nie jest...
Dosyć gadania! Moi mordercy pająków najpierw zajmą się wami, potem pozbędą się tych, potem pozbędą się tych, potem...
Nie wpuszczaj jaj.
Dobrze, że wziąłem...
Na Prost Plus. Prost ma mało pozwala taty.
Odwarna wdowa zneutralizuje wszystkie moce Spidermana.
Oto chwila, na którą czekała cała Ameryka. Zdemaskowanie Spidermana.
Kto to jest?
Cześć, nazywam się Sebastian Płacheta.
Bierz go szybko, Spidey!
Soczek, swoczek. Pizdnij sobie grzydyla.
Pamiętasz umowę? Masz zniszczyć Spidermana, bo wylecisz.
Tak! Przesiadka! Nie chciałem wpadać bez rezerwacji. Uwaga!
Tu na podwórku znowu chodź pan, zobacz, pokażę pan do kamery.
Ten ścienny spacerowicz żyje?
Długo. Perfekcyjnie zaplanowana operacja przebiega zgodnie z planem. Musi się powieść.
Mam taką nadzieję.
Dzień, dzień dobry Państwu. Nazywam się Maciej Lubicz.
Chodź, bo zaraz spóźnisz się do szkoły. Maciek, jak ty mówisz do siostry?
Tak, zobacz, Eldokana, wolno masz tutaj przy sobą moją myśl uwolnioną, gotów do walki jak Lobo i tak jak ko, ko, ko.
Pelene pravo volimo i svaki dan ih trošimo.
Mofix rješenje pravo je da budeš suvno ako je.
Sa njima mirno spavamo.
Nowhere to hide. No way to stop the pride.
Nowhere to hide.
Nie udało ci się, Spidey.
Czas, żebym zakończył tę sztukę.
Chodź, chłopie, niech on się zajmuje sobą.
Mam nadzieję, że nikt nie będzie sprawdzał mojej legitymacji związkowej.
No way to stop the drive.
To było zajebiste.
Niech żyje wolna Polska! Niech żyje Spidey!
Więc na razie dziękuję i, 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 i.